Czy jeśli sportowiec, artysta albo naukowiec wyjeżdża na krótki kontrakt do U S A, na jednorazowe zaproszenie na przykład, to czy on może zrobić to na wizie turystycznej?
<laughs> Często to robi na wizie turystycznej, bo myśli, że może, <laughs> ale nie może, nie może, nie może. Nie może. Jeżeli przyjeżdżasz do U S A wykonywać um, jakąś działalność, pracę, za którą też dostajesz pieniążki, e, to nie. Potrzebujesz wizę pracowniczą uprawniającą ciebie do wykonywania takiej działalności.
No ale czy na pewno? No bo jednak zrobienie wizy to jest długi proces i tą wizę otrzymuje się na przykład na trzy lata. A e, mnie ktoś zaprosił, żebym przyjechała e, zaśpiewać lub zatańczyć na jeden dzień.
Tak. To te trzy lata to jest taki maksimum, maksimum number, na który można dostać wizę, daną wizę, bo rozumiem, że mówię, rozumiem, o której mówisz wizie artystycznej, sportowej. Tak, one są wydawane na trzy lata, ale to najczęściej są wydawane na trzy lata, bo my tak designujemy aplikację i ten pracodawca daje naszemu klientowi taki itinerary, który pokrywa kolejne trzy lata, żeby maksimum ten czas, który jest dostępny, mieć, mieć approved na wizę. Ale wiele też klientów przyjeżdża na taki jednorazowy właśnie występ. Nawet na taki jeden, jedyny występ, który trwa tylko godzinę albo piętnaście minut, nadal potrzebują mieć wizę i jest to najczęściej właśnie na występy, na eventy. Jest to najczęściej wiza P, P jeden albo wiza O jeden. To są takie występy, to są takie wizy, które właśnie służą do nawet jednorazowych występów dla artystów i dla sportowców.
Właśnie sportowców, no bo jeśli to jest walka, jeśli jadę walczyć i w zasadzie nie dostaję za to wynagrodzenia pieniędzy, tylko zdobywam nagrodę, nie wiem, jakiś tytuł.
Tak, tak. Zdecydowanie chcesz mieć wizę, która ciebie do tego uprawni. I ja, ja doskonale rozumiem, że wiele sportowców przyjeżdża na wizach turystyczno-biznesowych.
Mhm.
Nawet słyszymy, że no przez wiele, wiele lat przyjeżdżają i to jest okej, nie robi żadnego, nie mają żadnego problemu z tego tytułu.
Mhm.
Ale według prawa i według regulacji potrzebna jest wiza, która umożliwia taką działalność i jest to właśnie wiza P jeden dla sportowców i dla całych drużyn sportowych.